Witamy w naszym filmie, w którym przyjrzymy się najważniejszym przesłaniom zawartym w pierwszych rozdziałach Księgi Rodzaju. To właśnie tu zaczyna się nasza historia. KsięgaRodzaju pierwsza opisuje piękno stworzenia. W każdym dniu Bóg tworzył coś wyjątkowego, kończąc z radością słowem i widział Bóg, że to było dobre. To przypomnienie o wartości i cudowności świata, w którym żyjemy. Czy nie powinniśmy codziennie doceniać tego, co nas otacza? Człowiek został stworzony na obraz Boży, co nadaje każdemu z nas wyjątkową wartość. Jesteśmy wyposażeni w zdolność do kreacji, miłości i zrozumienia. Jakie wyzwania stawia przed nami współczesny świat, aby nie zatracić tej boskiej iskry? W Księdze Rodzaju 2 i 3 spotykamy historię o raju i węża. To opowieść o wolnej woli, o wyborach, które podejmujemy. Życie w idealnym ogrodzie pokazuje, jak ważne jest podejmowanie decyzji i konsekwencji, które niesiemy ze sobą. W dzisiejszym świecie, z mnogością informacji i pokus, każdy wybór ma ogromne znaczenie. Upadek człowieka, tak jak opisany w Księdze Rodzaju 3, to moment, w którym zło wkrada się w ludzkie życie. To historia o utracie niewinności i konsekwencjach decyzji. Każdy z nas boryka się z wewnętrznymi niuansami konfliktu między dobrem a złem. Jak radzimy sobie z naszymi wyborami w dzisiejszym świecie? Mimo grzechu pierworodnego, historia Księgi Rodzaju to także historia nadziei. W każdym z nas kryje się potencjał do zmiany, do odkupienia. Jak możemy przywrócić harmonię w naszym życiu i w społeczeństwie? Jakimi przykładami możemy inspirować innych? Dziękujemy za to, że byliście z nami w tej podróży przez Księgę Rodzaju. Zachęcamy do refleksji nad tym, co oznaczają dla nas te nauki w dzisiejszym świecie. Subskrybujcie nas, aby nie przegapić kolejnych inspirujących tematów.